Dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam na kolejny odcinek podcastu Art de Vivre, sztuka życia po francusku, w którym opowiem o leasingu auta we Francji. Leasing, czyli wynajem długoterminowy, jest bardzo popularny we Francji. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że nie każdego stać na kupno nowego auta, a leasing pozwala nam na posiadanie właśnie takiego nowego dosyć auta. Tutaj są dwa rodzaje leasingu, o których chciałabym wspomnieć, bo może niewiele osób o tym wie, ale niekoniecznie musimy wziąć leasing prosto z salonu. Dlatego, że ja na przykład odkupiłam leasing od kogoś innego. Jeżeli bierzemy auto w leasing bezpośrednio z salonu, to mamy tutaj kontrakt na określony czas, zazwyczaj jest to 4 lata i nie możemy za bardzo skończyć tego kontraktu przed ukończeniem tych 4 lat. Natomiast jeżeli weźmiemy leasing właśnie bezpośrednio od jakiejś innej firmy, ja na przykład skorzystałam z leasingu z firmy ALD, ALD Automoto, bodajże to się nazywa, i kiedy wzięłam auto od nich, to mogłam przyjechać, sprawdzić sobie to auto, zobaczyć, jak wygląda i tak dalej. Najpierw znalazłam sobie je przez internet, przyjechałam, zobaczyłam, przejechałam się nim, miałam czas na decyzję. To auto było zarezerwowane dla mnie przez kilka dni. Było w ogóle ogłoszenie ściągnięte z ich strony internetowej i po przesłaniu wszystkich dokumentów mogłam pojechać, odebrać to auto, kiedy dostałam kartę grise, czyli dowód rejestracyjny pojazdu, który przyszedł już na moje nazwisko do domu i z tym dokumentem mogłam jechać odebrać już auto. Ten kontrakt, który mam z firmą od leasingu, mam go jedynie na rok czasu, to znaczy po roku czasu automatycznie jest on przedłużany, ale jeżeli chcę, to mogę zrezygnować z tego samochodu po roku czasu, zmienić je na inny lub po prostu zrezygnować z umowy z nimi. I w trakcie tego roku mam tutaj bardzo dużo benefitów, no bo przede wszystkim to auto jest serwisowane jedynie w salonach danego modelu. Ja akurat mam Skodę, więc mogę jeździć do salonu Volkswagena lub Skody, jeżeli mam cokolwiek do wymiany lub do naprawy. Jeżeli potrzebowałam na przykład drugiego kluczyka do auta, bo mieliśmy tylko jeden, to również pojechaliśmy tam, na miejscu nam wszystko wydano. Za wszystko płaci już firma, wszystkim się zajmuje jakby firma, od której wzięliśmy to auto w leasing, więc my niczym się tutaj nie musimy martwić. I to jest rzeczywiście bardzo duży plus, I dlatego właśnie Francuzi sobie bardzo cenią to rozwiązanie. Nie trzeba mieć firmy, można wziąć po prostu samochód w leasing bez firmy, na siebie tylko. Oczywiście trzeba wysłać dużo papierów, jak wszędzie we Francji, jeżeli cokolwiek chcemy załatwić, to trzeba wysłać bardzo dużo dokumentów. Tutaj jest podobnie, musimy oczywiście udowodnić, że mamy wystarczające zarobki, żeby spłacać comiesięczną kwotę za ten samochód. Musimy udowodnić, że będziemy się dobrze zajmować tym samochodem, no bo oczywiście oni również chcieliby, żebyśmy zwrócili ten samochód w dobrym stanie. Jeżeli tak nie będzie, to będziemy oczywiście płacić tutaj zazwyczaj i tak bierzemy pełne ubezpieczenie. Taki był również warunek i dużo część za jakiekolwiek szkody, które ewentualnie byśmy ponieśli, będzie płacona z ubezpieczenia, ale również duża część jest płacona właśnie z naszej kieszeni, jeżeli by się coś wydarzyło, no bo później oczywiście ubezpieczenie podniesie nam cenę tych opłat miesięcznych. Ale uważam, że jest to i tak bardzo duże ułatwienie, o ile oczywiście boję się, że gdzieś tam się auto zarysuje, no ale tego nie można uniknąć, jeżeli ma się swój własny samochód, również nie chcemy, żeby ono było gdzieś tam stuknięte czy zarysowane. I jeżeli tak się stanie, to i tak zazwyczaj pójdziemy je naprawić. No tutaj jest zupełnie tak samo, a nie musimy gdzieś tam wydawać dużych pieniędzy z góry, żeby to auto kupić. Jesteśmy w stanie częściej zmieniać ten samochód i mieć nowszy samochód. My akurat wzięliśmy samochód, który miał już rok, był rok na leasingu u kogoś innego. Ta właśnie firma odkupiła. To znaczy to akurat było tak, że na przykład często te auta mają takie większy trochę przebieg. Na przykład my mieliśmy samochód roczny, który miał 40 tysięcy przebiegu już, ale to dlatego, że po prostu te firmy są często odzyskiwane z leasingu od innych firm. Tutaj był akurat, nasz samochód był akurat w leasingu u firmy, w jakimś banku. No i to był jakiś przedstawiciel bankowy, który jeździł po prostu po całej Francji, no i często używał tego samochodu. No i dlatego bank stwierdził po roku czasu, że oni potrzebują znowu nowy samochód, więc ten oddali tej firmie i jakby ta firma już przejęła ten leasing i my płacimy bezpośrednio tej firmie. I tutaj jest dużo stron, na których można szukać takich ofert, właśnie jak my wzięliśmy. Taka najpopularniejsza to jest transfer leasing, no bo to się właśnie nazywa, że transferujemy ten leasing na kogoś innego. I tam są takie dwa oznaczenia, z którymi można się spotkać. Jedno oznaczenie to jest LOA, czyli Location avec option d'achat, czyli To oznacza, że po ukończeniu spłaty tego leasingu, czy jakiegoś kontraktu, który weźmiemy, mamy możliwość wykupienia tego auta, więc to jest bardzo również ciekawa opcja, no bo kupujemy ten samochód wtedy taniej, żeśmy go spłacili przez kilka lat. Albo jest opcja bez możliwości wykupienia. No tutaj już oczywiście to zależy od tego, co dana firma ma w planach do zrobienia z tym danym samochodem. Niektóre firmy, kiedy bierzemy samochód w leasing, proszą o apport, czyli o taką zaliczkę kilkumiesięczną, zazwyczaj jest to kilka tysięcy euro za to, że weźmiemy właśnie ten nowy samochód. Ale znajdziemy też takie opcje, że nie trzeba płacić tego apport. My mieliśmy właśnie taką sytuację, nie musieliśmy nic płacić, wzięliśmy samochód w leasing, dostaliśmy go bardzo szybko. To jest kolejny plus tego właśnie leasingu. Teraz we Francji bardzo długo czeka się na nowe auta, a te samochody, które bierzemy w leasing, są oczywiście dostępne. Jedzie się, ogląda się je i można je wziąć praktycznie w ciągu 2 tygodni, kiedy dostanie się tą kartę grise. Więc jest to naprawdę bardzo duży plus. Oczywiście ja tutaj nikogo nie namawiam. Rozumiem, że kupno i posiadanie własnego samochodu jest oczywiście dużym komfortem i nie można tego zaprzeczyć w żaden sposób. Ja oczywiście też tak <laughs> uważałam do tego czasu. W tej chwili myślę, że leasing jest również bardzo dobrą opcją. Jest to mój pierwszy leasing, dopiero mam go od kilku miesięcy, więc też nie wiem, jak dokładnie będzie to wyglądało, jeżeli byśmy mieli jakieś większe problemy, ale póki co uważam, że jest to fajna opcja i jak najbardziej, jeżeli mieszkacie we Francji i potrzebny Wam jest samochód, to jest to całkiem fajna opcja. I chciałam tutaj jeszcze wspomnieć o tym, że od tego roku jest opcja również wzięcia w leasing aut elektrycznych i jeżeli ma się niskie zarobki, to można dostać taki samochód za 100 euro miesięcznie. Więc warto również się zapoznać z taką opcją. Dziękuję serdecznie. To tyle na dzisiaj. Dajcie znać, co myślicie o leasingu samochodów i zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału World by Magda oraz Apple Podcast i Spotify Art de Vivre, sztuka życia po francusku. Ciao!